Siemano widzowie, ze mną jest Wiktor I Kacperek.
Siema. Siema.
Dzisiaj Wiktor z Kacprem zagrają sobie taki meczyk. Match Attaxa między swoimi zespołami. Wybrali sobie po dwie karty. Wiktor wybrał sobie Haalanda i Van Dijk'a, a Kacperek wybrał sobie Modricza i Sakę. Do tego dojdą im karty z gazetek Kick It z stycznia. Tu będzie Sane i tu będzie Sane. Mamy dwie gazetki. Jeden i drugi sobie otworzą teraz. No to Kacperek, otwieraj pierwszy gazetkę. Gazetki czytać nie będziemy. Weźmiemy tylko karty. No. To tak. Sane do Kacperka. I teraz Wiktor otwiera. Wiktor też otworzył. Do tego chłopaki dostają po trzy saszetki, czyli razem będą mieli cztery saszetki. Kacper. I cztery saszetki. Daj mi, Wiktor, czwartą. Cztery saszetki Wiktor. Mamy również dwie saszetki z 2024 roku, ale póki co ich nie zbieramy, więc na razie zostawimy sobie, może jak kupimy, może nie, zobaczymy. Na razie sobie zostawiamy na bok, nie otwieramy ich, niech se leżą. No dobra, czyli mamy 4 Wiktor, 4 Kacper, 4 Wiktor. To zaczynamy, zobaczymy, kto wygra. Piszcie w komentarzach według Was, kto by wygrał szybciej. Dobra, jedziemy. Pierwsza paczka Kacper. No i proszę bardzo, Kacper od razu pierwszy punkt, Arsenal, Club Brugge. Tu mamy Gimeneza. Tu mamy Bemko, Senkum Benko. Tu mamy Rodriego, Fernandeza i Oblaka. Czyli jeden punkt dla Kacperka. Teraz Wiktor, otwieraj paczkę. Dawaj, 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 dawaj. No i Wiktorek ma takie Club Brugge, Benfica, Real Madryt, czyli bez punktu na razie, Kosonau, Gaviego, Harry'ego Kane'a, czyli ma punkt. No i proszę, patrzcie bardziej, Bernardo Silva ma drugi punkt, Wiktorek. Kacper.
No i co my tu mamy? De Vreja. Kolejny Gaviego, teraz ma Kacper. Vermena. Juventus Fagioli. Mamy Manuela Neuera, czyli punkcik, czy jest 2-2. I mamy Beniteza. Teraz Wiktor otwiera paczkę. No i co my tu mamy? Martineza. Jest Eric Dier, drugi punkt, trzeci punkt dla Wiktora. Alvareza, kolejny punkt, ale Wiktor jedzie z Kacperkiem póki co. Klub Bridge, Ferencvaros. Benacera. I jest nasz Arkadiusz Milik, Polaczkę mamy.
Szczęście Nowicjusza.
Czyli jest 4-2 dla razie dla Wiktora. A jeszcze po dwie paczki zostały. Zobaczymy. Co tu mamy? Vargę, Ferencvaros. Czakę. Patrzcie Państwo, trafił Kacper legendę Beckhama z Realu Madryt. Super. Tym podbija jeden. Martinelli. Klub Bleach. PSV Eindhoven. No i mamy kolejnego z Thurama z Juventusu. No to teraz Wiktorek. Diego Jota. Jak zwykle Wiktor jedzie z Kacperkiem. Proszę bardzo, punkcik. Tego to tu mamy Martineza.
Kolejny.
Mamy Trossarda, kolejny punkt. Nie, pomyliłem się. Bojra. No i teraz co tu mamy? Salibę.
Arsenal.
Arsenalu. No i Kacper została paczka ostatnia Kacprowi. Zobaczymy, czy to goni. Jest 5-3. No, dawaj Kacperek. No i co my tu mamy? Loftus Chica. Po raz kolejny Martinelli. Magicana Riquelme. Klub Bleach Leverkusen. Mamy Kacper Goni Tomiyasu. Firmino. No to Kacper już chyba przegrał, raczej na pewno. Ale została ostatnia paczka Wiktorowi, zobaczymy.
Camavinga.
Kolejny.
Rodri, kolejny punkt. Çalhanoğlu. Botka. Patrzcie, jedzie dalej. Grealish. I De Grerio, Deorio. No to w każdym bądź razie Wiktor wygrał. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem do czterech. Czyli Wiktor sobie lepsze wygrał limitki niż Kacper. No ale najważniejszy liczy się pojedynek. Trzymajcie się do następnego. Hej!
Siema.
Pa.